Zanim pójdę na uczelnię, to pokażę wam, jak Ola śpi. Kamera. No. Menda jedna wredna. Idę na uczelnię. Bye bye. Cześć, dzień dobry. Nie wiem, czy Ola z wami będzie witać, czy nie, więc ja się przywitam. Idę właśnie na W F i spotkała mnie taka kurwa dziwna sytuacja, bo idę sobie chodnikiem i widzę, że idzie go, i widzę, że idzie gościu wpatrzony w telefon. I nie patrzy się kompletnie, gdzie idzie. I tak idzie w moją stronę, zobaczył mnie i się przestraszył. What the fuck? Dosłownie wzdrygnął się, jakby ducha zobaczył. Zabiję osobę, która układa tę lekcję i zrobiła W F na ósmą trzydzieści. To jest tragedia. Ja wyglądam jak taki, jakbym nie spała kurwa przez dwa dni. No w sumie... No w sumie to nie spałam dwa dni. <laughs> Cudownie jest, świetnie. Rzeszów piękne miasto. Zaraz sobie pierdolę ciasto i <laughs> jakieś naprawdę nieśmieszne żarty. Bo ja ogólnie dzisiaj wstałam chyba szósta... szósta trzydzieści i leżałam tak do siódmej dwadzieścia w łóżku. Julka mi wysłała, kurwa, filmik, jak Ronaldo śpiewa Sigma Boy. I idę, idę na W F. Słucham muzyki, a jedyne, co mi gra w głowie, to Sigma, Sigma Boys. Bez sensu. Olka śpi dalej, więc ktoś musi vlogmasy kręcić. Wychodzę za jakieś pięć minut na uczelnię znowu. Dzisiaj przyjdzie moje biurko. Tak, dokładnie. No i co? No i nic. Muszę iść do bonusiaka na wykład. Zapewne pójdę spać, albo będę grać w klocki. No, no co innego ja tam będę robić? Chłop fajnie gada, ale spać się na tym chcę, jak sam po prostu nie powiem co. Przyjdę do domu, może już biurko wtedy moje przyjdzie, bo przyjdzie dzisiaj, to będziemy zapewne nagrywać składanie tego, bo muszę złożyć to, co mam w pokoju teraz i schować je pod łóżko. Ale jest tak zimno na polu i tak mi się nie chce iść na tę uczelnię.
Ale trzeba, bo jeszcze muszę iść na informatykę dzisiaj, bo wczoraj gościa nie było i stwierdził, że idealnym pomysłem będzie odrabiać to dzisiaj. Nie rozumiem. Wyglądam, jakbym płakała, ja nie płaczę, jestem po prostu zmęczona. Pozdrawiam. Biało to jak w psychiatryku. Dobra, ja się zbieram na uczelnię.
Siema ludzie, wybaczcie mi za moje nieogarnięcie. Ale Olka powiedziała: Ola, nie, nie idź spać ani nic tego, bo kurier przyjdzie, więc jakbym chciała teraz iść myć włosy, no to zajęłoby mi to zdecydowanie dłużej. To byłby taki everything shower. No i przyszedł ten kurier i powiem wam, że ciężkie będzie w ogóle filmik do składania, ale nie dzisiaj, bo Olka dzisiaj przyjdzie późno, więc pewnie jutro, a musimy jeszcze zmontować vloga. Powiem wam, mina kuriera, który musiał to wtachać na, na samą górę. Czekajcie, bo chyba coś mi tutaj kamerka tak brudna. No pewnie, że była brudna, sorki. Mina kuriera, który musiał to wpakować na pierwsze piętro, w sumie niedaleko, ale i tak widać po nim było, że to ciężkie. To waży osiemnaście kilo. Bra, what the fuck? Dobra. Bez zbędnego przedłużania to zanoszę do, do pokoju, bo co tak jak pierdolnie tutaj, to będzie problem. Zjadłam śniadanie, było przepyszne, naprawdę. To, u, uciapałam się i wszystko dookoła, ale było warto. To było tak, słuchajcie uważnie teraz, bo ja nie będę powtarzała tego dwa razy. Kajzerka przekrajcie na pół. Na patelni sobie z dwóch stron tak opiekacie, podsmażacie, no ja nie wiem, jak to się mówi. Na to kładziecie sos. Mam obsesję na punkcie tego sosu. To jest tak. Ojej, przepraszam. Majonez, musztarda, ketchup, sos z buldaka, ym, woda z ogórków kiszonych i ogórek kiszony, w zależności ile, przepraszam, no Jezus, w zależności ile tych ogórków chcecie w tym sosie. Ja sobie staram dwa mniejsze. E, na to macie jajko sadzone z serem żółtym. To się tak fajnie roztopi, tak. I, i co? No to jeszcze reszka sosu, jak wam zostanie. I bon appetit. To wszystko. A teraz piję sobie w moim ulubionym kubeczku. Lepsze niż sąsiada. Dostałam od Oliwki na urodziny przepyszną herbatkę. To jest czerwona herbata A ja wam to mówiłam. Z żurawiną i pomarańczą. Bardzo dobre. Mm. Dzisiaj nie miałam żadnych zajęć, bo nam odwołali wykład, bo gościu coś tam jest chory, coś takiego. Ym, I... No i co? Będę musiała ogarnąć mieszkanie. Przede wszystkim, jak nikogo dzisiaj nie ma w domu, nikogo czyli Oliwki i, i nikt, nikt nie przychodzi do nas i nic takiego się nie działo i wiem, że mogę poświęcić cały dzień na sprzątanie, to umyję podłogę, ale umyję ją tak porządnie, że będzie można z jej jeść. Ja nie myłam podłogi chyba miesiąc. Ja już naprawdę, naprawdę już nie mogę na to, nie mogę, nie, to nie wygląda brudno, bo ta podłoga jest ciemna w kuchni, bo są ciemne płytki, ale ja wiem, że to jest brudne, bo nawet jak co tydzień myłam podłogę, to ona i tak była ujebana, bo tam jest, to jest miejsce, w którym się chodzi po prostu w butach, no i to jest najbardziej, najczęściej użytkowane miejsce, no to naturalne, że to będzie brudne. Ale nie, nie, tragedia. No. I moja ulubiona, mój ulubiony pokój to łazienka. Trzeba będzie kabinę umyć. Ach, no nic. A jeszcze nie wzięłam głośnika z domu, więc zarąbiście. Dobra. Do usłyszenia później. Dobra, widzowie, my przystępujemy do akcji. Oliwka już wszystko ściągnęła z biurka. Tu jest biureczko nowe i my będziemy... Okej, co ty chcesz, masz, co ty chcesz zrobić z tym, z tym biurkiem starym?
Rozłożyć je całe i schować pod łóżko.
Good luck. Good luck.
Good luck, guys.
Good luck, guys. No, może, może zrobimy timelapse, może nie zrobimy. Zobaczymy.
Look at this.
Wow.
Musimy, ała, oż.
Tatuś nam dał taki cudowny zestaw tych.
Nie. No, trzeba wyciągnąć szufladę.
O ja pierdziu, dobra. Yy, nie nagrało mi się, jak Oliwka otwierała paczkę. Dlatego pokażę wam tutaj. To jest na, na słuchawki, na kubek. Wow, wow, wow. Czekaj, to jest na kubek.
No.
Ja pierdziu.
To są słuchawki.
Ja nie mogę.
I mamy imbusa dostałyśmy. Mam wlepy nawet.
Wow. Wow. A gdzie jest, gdzie są te deski?
Blat jest... Gdzie jest blat? Wiem, że to są nogi.
No co ty nie powiesz?
Blat jest dopiero pod spodem. No jest pod spodem.
Dobra, okej.
Mi się tak rozkłada tak.
Aha, dobra. Idziemy składać. Jedna noga skręcona, druga się kręci. Czyli Oliwka, jesteśmy w połowie już.
Mhm.
Jesteśmy już w połowie roboty. I Oliwka dostała nową podkładkę. Taką... Zmie...
Metr dwadzieścia na sześćdziesiąt.
Myślę, tak.
Witam. Dokręcamy. Ostatnie, ostatnie śrubki przed wykończeniem biureczka.
Proszę bardzo, jak się prezentuje to biureczko, bardzo ładne. Bardzo ładne. Oliwcia tutaj działa. Mała wiba.
Gdzie mam to przykleić?
Co, a co?
Tu se przykleić?
Na czoło se przyklej, kurde.
Gdzie mam to przykleić? Tu se przykleję.
Final touch.
Finale tu.
Uwaga. No, Oliwka, weź tę rękę. No i dupa, nie będę nic widać. Dobra. Ładnie jest. Bardzo to biureczko. Tutaj e, podkładka przyszła w zestawie, tutaj na wod, na picie.
Na słuchawki.
Na słuchawki, proszę bardzo.
Tam jakiś półka na coś, nie wiem na co. Na kable?
No chyba tak. Hi guys. We are back. Byliśmy w Biedronce.
Kupiłyśmy dużo rzeczy.
Kupiłyśmy pi- no pierdoły kupiłyśmy.
Jak zwykle, nic nowego.
No. Przeżremy całe pieniądze.
A co mamy z nimi robić?
Ty już kupiłaś biurko.
No kupiłam biurko.
No.
No. Autobusem przecież nie jeżdżę.
No, na paliwo tylko.
No.
Finally, finally, we, finally, <laughs> finally we, we got Spotify Wrapped. My wam wkleimy tutaj.
In, in the,
In the, in the beginning.
in the beginning.
Tu wam wkleimy Oliwki Spotify Wrapped. Oliwka, jak ty się odniesiesz do swojego Spotify Wrapped?
Mi się podoba, a zwłaszcza, a zwłaszcza to, że e, cały Stray Kids e, wszystkim dało e, podziękowania za to, że ich słuchamy. Grape.
Jesteś zaskoczona czymkolwiek?
Nie, spodziewałam się, że tak będzie.
<laughs> Pastą! Bo dzisiaj mam zęby, mi spadła, to nie wygląda jak pasta. Dobra. Yy, czy nie jest zaskoczona? Jesteś zadowolona z tego Spotify Wrapped?
Tak.
Ogólnie w samych superlatywach, tak?
Mhm.
Dobrze. Czy ja jestem zaskoczona? A, nie bardzo. Myślałam, że inne piosenki będę miała na, jako ulubione albo najczęściej słuchane, ale w sumie to by się też zgadzało.
To krzesło Olka nie pierdzi.
No nie, nie. To w sumie by się zgadzało i, i też jestem zadowolona z tego. Także ten. Mm, no.
Jest minus dwadzieścia procent na sushi.
Big decisions here.
Big decisions here because we are hungry.
Co? Widzowie.
A little bit. We would eat something, but we don't know what.
Little bit.
A little bit.
Little bit.
To też jest minus dwadzieścia.
Wiem. Na Donglowo też. Dobra. E, jutro na naszego Instagrama vlogmaskowego wleci e, ten okienko na pytania. Także nie bójcie się, my nie gryziemy. Możecie nam zadawać pytania. E, zrobimy coś takiego jak zimne frytki. Możecie nam, o, jak, jak nie, a jak pytanie albo jakiś problem, piszcie do nas. Jak się, y, nie bójcie się, nie zdradzimy waszych osobowości. Ym, to będzie tylko dla nas i my się będziemy z was śmiać. Także możecie pisać na Instagrama, w, op- w opisie to wszystko jest. Także dziękujemy wam za dzisiaj. Do usłyszenia jutro. A odpowiedzi na te pytania, na te problemy będą na weekendzie gdzieś może. Damy wam takie dwa trzy dni i pod rząd przez trzy dni będą rol- ten, e, rolki, z, e, nie rolki, tylko relacje z okienkiem. Przez kilka dni będziecie mogli zadawać pytania, także nie wstydźcie się, jeszcze raz powtarzamy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ramy, to się nie posramy. Bye!